Obsidian Prince to tytuł założonego w dwa tysiące dwudziestym roku szwedzkiego studia Unleash the Giraffe. Na Steam została wydana w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W tytule tym podróżować będziemy przez wokselowy świat, w którym czeka na nas całe mnóstwo potyczek do wygrania. Plansza gry przedstawiona jest w postaci wokselowego świata trzy D, ukazanego w lekkiej izometrii. Wszystko zdaje się tętnić życiem, choć same animacje, czy to postaci, czy też elementów dekoracji i wystroju mają ledwie kilka klatek. Choć wszystkie obiekty są kwadratowe i mają mało szczegółów, to jednak całość prezentuje się bardzo ładnie i cieszy oko. Niestety samo pochylenie kamery jest zablokowane na stałe i nie mamy możliwości jego obrotu, by móc bliżej czemuś się przyjrzeć. A taka funkcjonalność by się jak najbardziej przydała, ponieważ niekiedy chmury z nad nieodkrytych jeszcze obszarów potrafią przesłaniać część elementów na planszy. Warstwa audio jest nieco uboga. Prócz potwierdzeń kliknięć w interfejsie mamy jeszcze kilka odgłosów bitewnych, czy też efektów użycia różnych przedmiotów i umiejętności w trakcie samej walki. I to właściwie tyle. Resztę dopełnia dosyć różnorodna paleta utworów, które zmieniają się w zależności od tego, co właśnie robimy. Czy jest to widok na główną mapę, czy też walka z przeciwnikami. Rozgrywkę rozpoczynamy od małego fortu, odgrodzonego murem i kilkoma budynkami w okolicy. Realizując kolejne zadania pozyskiwane bezpośrednio od postaci N P C, czy też zdobyte samemu eksplorując budynki i miejsca oznaczone w większości znakami wykrzyknika, stopniowo będziemy poszerzać obszar, w którym możemy działać. Niedostępne na chwilę obecną miejsca są przed nami skryte warstwą chmur, jednak z czasem znajdziemy budowlę bądź też postać, którą należy pokonać, czy też jej pomóc, by odblokowało to dostęp do kolejnych partii terenu. Esencją gry są walki toczone w systemie turowym. Wyruszamy na nie wskazując dany obiekt i wybierając jednego z posiadanych rekrutów i też odpowiednio go doposażając. Możemy mu przydzielić jedną z dostępnych broni, artefaktów oraz zabrać ze sobą także do sześciu przedmiotów zużywalnych. Same walki to podróż przez losowo wygenerowany labirynt o różnych rozmiarach oraz poziomie definiującym, jak potężnych wrogów możemy spodziewać się wewnątrz, jak i też jak wiele komnat będziemy musieli spenetrować. Same pomieszczenia, czyli ich układ i rozplanowanie, w których to będziemy toczyć starcia, nie są losowe, wyglądają na z góry zdefiniowane, zaplanowane, jednak losowe są miejsca, w których pojawimy się my oraz wylosowani nam przeciwnicy. To powoduje, iż z czasem walki stają się bardzo powtarzalne i gra zaczyna nieco nudzić.
Co do rozkładu danego labiryntu, to mapa podziemi uwidacznia się na bieżąco w miarę pokonywania kolejnych lokacji i wrogów. Są po prostu dokładane nowe miejsca. Odniosłem wrażenie, iż poziom przeciwników powinien się różnić. Niektórzy, w zależności od przedstawiającej ich ikonki, powinni być trudniejsi do pokonania, jednak nijak tego nie odczułem w trakcie prowadzonych starć. Każda potyczka w czasie naszej podróży w danym labiryncie jest odrębna i niezwiązana z całością, co powoduje, że tak naprawdę co chwilę będziemy się zastanawiać, ile to jeszcze walk trzeba odbębnić, by skończyć wycieczkę przez dane podziemia. Jedyne co przenosimy między nimi to bieżący stan zdrowia, pancerza i zebrane dotychczas złoto i inne łupy. Eksploracji nie można zakończyć w dowolnej chwili. Trzeba ubić przeciwników w każdym pomieszczeniu lub rozprawić się z bossem, jednak i tu najpierw trzeba znaleźć klucz otwierający te pomieszczenie. W zależności od rozmiaru i zastanych przeciwników, przebycie całego labiryntu przekłada się na około kwadrans do kilkudziesięciu minut, które to trzeba poświęcić, by móc pomyślnie zakończyć całą wyprawę. Dany pokój, czyli taką jednostkową pozycję na mapie labiryntu podziemi, automatycznie zakończymy, jeśli wybijemy do nogi wszystkich zastanych w nim wrogów. Niektórzy z nich posiadają też zdolność tworzenia nowych jednostek, więc trzeba ich eliminować w miarę szybko, gdyż inaczej zostaniemy zalani przewagą liczebną i może być ciężko ich pokonać. Jeśli w trakcie naszej eskapady zostaniemy pokonani, skutkować to będzie otrzymaniem jedynie części zdobytych surowców, przedmiotów i pieniędzy. Dodatkowo otrzymamy jedną negatywną kartę do talii. W przypadku wygranej będziemy natomiast mogli wybrać jedną z trzech nam zaoferowanych kart. Wspomniałem o talii kart. Zapytasz, czym są? Nasz bohater posiada zestaw kart, które są następnie wykorzystywane w czasie walki. Potyczka każdorazowo rozpoczyna się od wyboru trzech spośród pięciu wylosowanych kart z naszej talii z danym efektem, który trwa do czasu ukończenia starcia. Jeśli otrzymamy jakieś negatywne karty pośród wylosowanych, to taka karta jest automatycznie wybierana. Efekty, jakie możemy pozyskać, mogą mieć znaczący wpływ na ułatwienie nam samej potyczki. Na przykład zwiększając zadawane przez nas obrażenia, tempo regeneracji energii, czy też wprowadzając dodatkowe efekty. Talia kart jest nieco dziwnym wynalazkiem, ponieważ w jej skład wchodzą zarówno te, które, jak wspomniałem, losujemy jako modyfikatory całej potyczki, jak i takie, które zostają nam losowane do użycia co turę. Istnieje odgórny limit co do ilości posiadanych kart, a jeśli go przekroczymy, musimy wybrać, jaką kartę z naszego zestawu odrzucamy. Same walki prowadzone są w systemie turowym. Najpierw ruszamy się my, a po nas przeciwnicy.
Możemy wykonać ruch o pole w dowolnym kierunku, skok w odległości do dwóch pól oraz szarżę na odległość pięciu pól, dzięki czemu zaatakujemy przeciwników stojących na naszej drodze i czasami wywołamy także jakiś dodatkowy efekt. Dopełnieniem jest możliwość użycia głównej broni bohatera oraz rzucenia czymś w postaci bumeranga na odległość dwóch pól od nas, trafiając dwóch przeciwników. Czasami może nam się też wylosować karta specjalna, która zwiększa liczbę trafionych wrogów, czy też pozwoli zadać obrażenia obszarowe. Pomysł dosyć ciekawy i ustawienie zestawu posiadanych kart pod siebie oraz wykorzystywanej obecnie broni na podstawie eliminacji i dodawania nowych kart wydropionych w czasie misji jest dosyć ciekawy. Nasz bohater może być doposażony w broń o różnych parametrach i funkcjonalności. Większość z nich posiada też dodatkowe karty, które są automatycznie dodawane do naszej talii oraz odejmowane, jeśli wymienimy broń na inną. Na przykład łuk dodaje możliwość ostrzeliwania obszaru. Każda z broni ma nieco inny sposób działania, który nijak nie jest opisany, więc pozostaje Ci jedynie przetestować każdą z nich w boju, by sprawdzić, jak się zachowuje. Tu za przykład podam, że na przykład łuk pozwala nam razić wrogów na odległość, a jeśli trafi się specjalna karta, to na przykład można dany obszar zalać deszczem strzał, taki ogień zaporowy, i razić przeciwników tamtędy przechodzących. Moim ulubionym orężem był młot Tora, dający możliwość trafiania wrogów piorunami i doskonale sprawdzał się w walce kontaktowej. Wrogowie dzielą się na kilka typów. Niektórzy potrafią jedynie walczyć wręcz, inni zaś na odległość. Każdy z przeciwników atakujących zdalnie ma też pewien zakres, na który może razić, przy czym w większości przypadków mogą oni atakować jedynie co czterdzieści pięć stopni, czyli pionowo, poziomo oraz na ukos. To powoduje, że można im uciec z linii strzału, ale jedynie na chwilę, ponieważ zaraz przeskoczą na sąsiednie pole i znów będą mieć nas na celowniku. Mają też różną żywotność i niektórych, a w szczególności bossów, nie można ubić jednym ciosem, więc trzeba będzie kluczyć i uciekać, atakując ich co chwilę z bezpiecznej odległości. Na szczęście przeszkody terenowe blokują im linię strzału, więc będzie można je wykorzystać, by zejść im z oczu i zająć się innymi napastnikami. Walki są dosyć ciekawe i angażujące, a niekiedy trzeba pomyśleć i pokombinować, ponieważ wrogowie nas osaczają i ciężko jest się wybronić. Generalnie system walk jest stworzony, można powiedzieć, finezyjnie i gra się przyjemnie, jednakże z tym, że trzeba nauczyć się korzystać z używanej broni, ponieważ całkowicie inaczej gra się z użyciem łuku, a inaczej z bronią pozwalającą na walkę w zwarciu.
W każdej turze losowane są także trzy karty, które dają nam jakieś bonusy, więc w zależności od tego, co podrzuci nam los, w jednej turze będzie łatwiej zaatakować jedną bronią, dajmy na to kontaktową, a w drugiej czymś innym, bądź też może nawet rzucić bumerangiem. Jak już wspomniałem, żadna z broni nie ma opisu działania i możliwych do wywołania efektów. Trzeba zabrać ją niestety na pole bitwy i namacalnie sprawdzić. Co jest tak naprawdę nieco deprymujące, ponieważ nie raz i nie dwa zdarzyło mi się ponieść klęskę, będąc osaczonym oponentami, gdyż dana broń okazała się działać nieco inaczej niż pierwotnie zakładałem. To powoduje, że przegramy, a na samym początku gry, gdy odniesiemy ranę, to koszt jej usunięcia jest dosyć pokaźny. To droga impreza i trzeba będzie podejmować się najlżejszych walk, by uzbierać nieco grosza, by to znów wystarczyło na opłacenie kosztownej operacji zaleczenia takiej rany. Warto też wspomnieć o surowcach, jakie będziemy mogli pozyskać w grze. W zależności od lokacji po ukończeniu każdego z pomieszczeń labiryntu pozyskujemy losową ilość różnych surowców. Będą nam one potrzebne do zakupu czy też ulepszenia niektórych przedmiotów, bądź też poziomu samego sklepu. Niestety nigdzie nie jest powiedziane, gdzie czego należy szukać, także i tu trzeba będzie podpierać się naszym doświadczeniem i obserwacją na temat tego, gdzie i czym dropił dany gatunek potworów. I chyba już ostatnia z rzeczy ważnych, o jakich warto wiedzieć, to sam sposób rozwoju naszej małej osady. Plansza gry posiada wolne miejsca do budowania. Każde z nich pozwala na postawienie budynku o różnym stopniu rozwoju, a listę możliwych do skonstruowania budynków zobaczymy po kliknięciu na dany plac budowy. I tu pojawia się kolejny minus gry. Do powstania wymagano oprócz złota także specjalnego schematu. Po pierwsze, nie wiemy, co da nam powstanie takiego budynku i jakie też dobrodziejstwa nam przyniesie. A po drugie, nigdzie nie jest wymienione, gdzie możemy pozyskać dany schemat. Nie wiemy, penetracja których lochów bądź jaka misja i zlecana przez którego N P C pozwoli pozyskać schemat konstrukcyjny danego budynku. Tak więc jest to totalnie nieprzemyślany pomysł. Moja ocena sześć na dziesięć. Na wstępie powiem, że mimo wymienionych niedociągnięć i niedoróbek gra mi się spodobała. Na początku jest dosyć trudna, ponieważ jak się okazuje, opisy środowiska gry i ogólnie tego, jak grać, są nieco lakoniczne i nie do końca tłumaczą niektóre jej aspekty. Jest tu kilka rzeczy, które można było zrobić lepiej i znacząco ułatwiłoby to poruszanie się graczy w świecie gry. A tak trzeba się z nimi męczyć, jak i też czasami możemy się niemile zdziwić. W szczególności tyczy się to braku opisu broni, czy też możliwych do postawienia budynków, miejsc, gdzie możemy pozyskać surowce i schematy konstrukcyjne.
Niestety tu trzeba poruszać się nieco na ślepo. Nigdy też nie wiemy, czy misja, na którą się właśnie wybieramy, będzie prosta, czy też niezwykle trudna, gdyż możemy napotkać dosyć silnych przeciwników. Da się to odczuć szczególnie na początku naszej przygody, gdy nie jesteśmy jeszcze dobrze obeznani z mechaniką oraz tego, co może się wydarzyć. A przede wszystkim nasze wyposażenie oraz uzbrojenie jest jeszcze z poziomu tej najniższej półki sklepowej. Później jest już znacznie prościej i w większości przypadków śmierć będzie następstwem niewłaściwego planowania i błędów popełnionych w czasie starć. Z rzeczy, które mi się nie podobały, to przede wszystkim fakt, iż przedmioty w ekwipunku czy też w sklepach, na przykład broń, posiada opis dodatkowych właściwości, na przykład kart, jednak nie ma możliwości ich zbadać i dokładnie dowiedzieć się odnośnie szczegółów. Można to sprawdzić jedynie po zakupie już w trakcie walk. Drugi, największy minus. Gdy już posiądziemy odpowiednią ilość surowców, by móc zbudować dany budynek, jest on praktycznie nierozróżnialny na pasku możliwych do konstrukcji obiektów. Trzeba jeździć myszką i sprawdzać opisy, ile to też złota nam jeszcze brakuje. A to, co mnie najbardziej zabolało, to mianowicie postać wraz ze zdobywaniem doświadczenia awansuje, jednak nie ma żadnej informacji, iż ilość możliwych awansów jest ograniczona. I jeden z ostatnich minusów, przed walką można spożyć jedną z posiadanych potraw, jednak nie wiadomo, co każda z nich daje. To, co mi się podobało, to przede wszystkim zróżnicowany poziom walk. Większość jest prosta i niezbyt wymagająca, ale trafiają się też sytuacje, gdzie zostałem niejednokrotnie zaskoczony i musiałem salwować się ucieczką. Zebrałem cięgi, gdyż nastawiłem się na prostą potyczkę, a tu niespodzianka. Wróg jest mocny, a za mną goni sterta napastników i nie dają chwili wytchnienia, by móc na spokojnie zaatakować. Jednakże, gdy już dobrze zapoznasz się z systemem walk i wiesz, czego możesz oczekiwać od swojej broni, starcia stają się łatwiejsze i ciągle powtarzanie ich w tej konwencji zaczyna już nieco nudzić. Tak więc sama końcówka gry to już jest wyciąganie szyi, szukając tej przysłowiowej tabliczki z napisem koniec. Fajna gra, ale później już nieco nudnawa jak flaki z olejem, mieląc ciągle ten sam schemat. Bynajmniej polecam. Gra na Steamie kosztuje pięćdziesiąt cztery złote. Dostępny jest także soundtrack, który oddzielnie kupiony kosztuje jedenaście złotych. Natomiast w zestawie jest to koszt pięćdziesiąt osiem złotych. W przypadku cen światowych u nas jest to te właśnie pięćdziesiąt cztery złote, w Argentynie jest to trzy czterdzieści, Turcja pięć trzydzieści sześć, strefa euro pięćdziesiąt siedem złotych z groszami. Gra prócz Steamu dostępna jest także na Fanaticalu i tu ceny rozpoczynają się od czterdziestu ośmiu złotych. W przypadku Keyshopów cena to trzydzieści pięć złotych zwyż. I jak tutaj widać, gra była już w jednym bundlu, który był dostępny pół roku temu. Natomiast jeśli spojrzymy na przekrój cen, to widać, że cena jest mniej więcej stabilna.
Tutaj w keyshopach cena była dosyć, można powiedzieć, niska, ale teraz to skoczyło i jest praktycznie równoważne z tym, co mamy dostępne w sklepach. Patrząc na to, jak oceniają je gracze, to osiemdziesiąt procent z dziewięćdziesięciu sześciu recenzji jest pozytywnych. Wszystkich recenzji jest sto trzydzieści, z czego negatywnych to dwadzieścia cztery sztuki. Jeśli chodzi o aktywność dewelopera, to ta jest dosyć zadowalająca. Co jakiś czas były wydawane różne patche, które łatały znalezione przez graczy błędy w grze. Gra nie posiada niestety warsztatu steamowego, nie posi- Jeśli chodzi o poradniki, to jest tutaj drobna posłucha, ponieważ dostępny jest tylko jeden poradnik odnośnie broni i myślę, że jeśli ktoś zamierza zagrać tę grę, to warto tutaj przyjrzeć mu się, ponieważ on opisuje, jak działa dana broń, czego oczywiście nie ma w samej grze tego opisu. Gra nie posiada niestety zapisu chmurowego, więc jeśli zainstalujesz ją sobie na Steam Decku, zapisy się niestety na niego nie przeniosą. Nie ma niestety dostępnych kart, osiągnięcia na szczęście są, tych jest czterdzieści dwie sztuki. Niestety How Long to Beat nie ma tutaj informacji na temat czasu przejścia tej gry. Nikt się nie zreflektował, żeby tutaj wrzucić swój czas przejścia. Ja w tą grę grałem dwadzieścia jeden godzin, przy czym zaznaczam, że tutaj nie ma w tej grze takiego definitywnego końca. Sam postanowiłem, że to już jest koniec, bo nic więcej nie mogę tutaj uzyskać. Gdy spojrzymy na to, ile graczy w nią pogrywa, to jak widać, patrząc na przestrzeni tutaj trzech miesięcy, maksymalnie trzy osoby pogrywały, a tak to jest coś pomiędzy zero, jeden bądź dwóch graczy. Gra po instalacji zajmie nam dziewięćset dwadzieścia pięć megabajtów na dysku. Jeżeli będziemy chcieli grę pobrać, to do pobrania będzie jedynie pięćset siedemdziesiąt osiem megabajtów. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony W W W pod adresem jakżeby inaczej hakimodo kropka p l. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda. Jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani, link w opisie. Podobnie zapraszam także do swojej grupy Steam Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.